Witam serdecznie na kolejnych warsztatach. Dzisiaj pokażę, jak można wykonać zająca z orzechów włoskich oraz łusek pistacji. Potrzebujemy dzisiaj właśnie do wykonania tego zająca, tak jak wspomniałam, dwa orzechy włoskie, siedem łusek pistacji, łupin. To sobie wybierzemy. Możemy wykorzystać sobie na oczy oczy ruchome, takie właśnie podłużne lub okrągłe, małe, oraz, albo koraliki. Do tego kawałek wstążki i z dwa trzy centymetry szarego sznurka. No i oczywiście klej na gorąco. Zaczynamy od przygotowania sobie trzech łupin pistacji. Układamy sobie czubkami do środka, żeby te grubsze części były na zewnątrz i trzecią jako ogon. Bierzemy sobie orzech, właśnie tą węższą stroną czubkiem do dołu. Będziemy sobie kleić klejem na gorąco i przyklejamy do tych trzech łusek pistacji, tak żeby one właśnie się stykały tutaj nam po środku. I mamy tak, to są łapy, no i w tyle jest ogon. Jak już nam to się przyklei, staramy się tak, żeby one właśnie były równo, żeby nam ten zając stał, a nie przekrzy-, przewróca, przewraca się w zasadzie. I teraz bierzemy drugi orzech. W zasadzie do tego to najbardziej takie są y, użyteczne orzechy podłużne. Nie okrągłe, tylko podłużne. Tutaj teraz na y, głowę bierzemy mniejszy i kleimy go u nasady. Czubkiem u góry. Tak, żeby nam tu równolegle się te y, y, złączenia tego orzecha schodziły tutaj nam równo. Też tak przytrzymujemy, żeby to właśnie było równo. Tutaj klej nie przytrzymał, to jeszcze raz sobie przykleimy.
Tak. I teraz bierzemy sobie kolejne dwie łuski pistacji. Tą zaokrągloną częścią, czyli szukamy sobie takie, żeby były tu zaokrąglone i przyklejamy sobie jako łapy na złączeniu tego dużego orzecha. To właśnie mamy przymocowane te łapy zająca. Zrywamy sobie od razu klej i nitki od kleju. I teraz bierzemy sobie mniejsze łupiny orzecha. Może być jedna większa, jedna mniejsza. I przykleimy sobie uszy. Uszy przyklejamy sobie tu na tej grubszej części łupiny. Dlatego właśnie używamy tego orzecha na głowę tym czubkiem do góry, żeby nam to tak ładnie wyglądało i te uszy się tak dobrze przymocowały. Też musimy troszkę przytrzymać te uszy, bo tam w zależności jak klej szybko wystyga. I tak mamy już uszy. Teraz sobie przykleimy trzy koraliki na brzuchu, albo takie półperełki możemy wykorzystać, albo srebrne, białe lub zielone. I jak mamy koraliki większe lub mniejsze, to sobie robimy trzy kropki i przyklejamy właśnie koraliki. Tak mamy już przymocowane. Jeżeli mamy półperełki, to też smarujemy klejem, bo ten klej, który na nich jest, to się y, po prostu odkleja, nie trzymie i może nam to wszystko odpaść. Teraz przykleimy sobie ze sznurka wąsy.
Tak gdzieś po środku. I przyklejamy oczy. Jeżeli mamy, tak jak już wspomniałam, oczy ruchome, to możemy sobie oczy ruchome przykleić. Jeżeli nie, to koraliki wykorzystać również. I ja mam akurat oczy takie podłużne, typowo dla zająca. I mam już oczy przyklejone. Teraz nos możemy sobie właśnie przykleić z koralika albo z białego. Ja tutaj akurat wykorzystam sobie, mam taki pół koralik czarny. Przykleję sobie tutaj właśnie ten nos. Tak mamy tutaj. I teraz brakuje nam tylko wstążeczka, którą zakryjemy te niedoskonałości, które powstały nam na szyi od kleju. Możemy sobie obciąć gdzieś dwadzieścia centymetrów wstążeczki i przewiązujemy pod szyją, albo tworzymy sobie dwie kokardki, albo jedną. Czyli przewiązujemy sobie normalne kokardki, w zależności jakiej wielkości chcemy. Ja mam takie kokardki. Teraz sobie obetnę, żeby nie były za długie. Jeszcze ten klej tutaj usuwam. I mamy takiego właśnie zająca. Tutaj mamy już wykonanego właśnie z jedną kokardką, małe oczy ruchome, właśnie koralik. I tak możemy wykorzystać takiego zająca do stroiku albo do dekoracji stołu. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne warsztaty za tydzień.